Kanał jest związany z SCP od bardzo długiego czasu, od samego początku pojawił się tutaj scpsl, był tu Escape Together, było co tu jeszcze, SCP-5K, które dawniej było jeszcze pandemikiem, pojawił się również Containment Breach. Ogólnie bardzo ogólnie cała gamma filmów związana z tym pięknym uniwersum. Natomiast są jeszcze inne formy mediów związane z SCP, które wymagają w mojej opinii zgłębienia, między innymi są to TikToki. Nie przepadam za TikTokiem, nienawidzę tego ścierwa, to jest chińskie urządzenie szpiegowskie, zabierające wam czas i sprzedające wasze dane do Chin. Dzisiaj zagłębiamy się w takim razie w TikToki. Bardzo dużo osób mnie w sumie się zastanawiało, czy nagram kiedyś rzeczy związane z TikTokami i tak dalej. I od razu mówię, z TikToka kompletnie nie korzystam, więc dla mnie będzie to first time tak naprawdę odpalenie TikToka od czasów liceum. Mam obecnie, to było 5 lat temu, to jeszcze było przed pandemią, to było w 2019 roku. Więc po raz pierwszy będę odpalał TikToka od 5 lat. Będzie to dosyć ciekawe przeżycie. Więc pierwsze, co robimy, to wklepujemy SCP i zobaczymy, jaki piękny content się za tym kryje. Przejdę jeszcze przez kanał, znaczy ogólnie przez cały hashtag związany z SCP. Zobaczymy, co się tam kryje. Cały scpsl, jeszcze dostałem rekomendację jednej osoby, <laughs> żeby sprawdzić jeden kanał, więc go sobie sprawdzimy. W międzyczasie tak. Widzę już po pierwszym takim rzucie oka, o ja pierdolę. Pierwszy rzut oka i widzę, że to są głównie TikToki, które są pewnie produkowane masowo, albo to są po prostu jakieś zeskrapowane filmy z YouTube'a. Ale ma to nawet nie najgorsze wyświetlenie, 14 milionów. To jest trochę. Okej, to są po prostu, miałem rację, to są po prostu zeskrapowane filmy z YouTube'a. Widać nawet, że jest film w rozdziałce 16:9. No cóż. To są, tak jak mówiłem, filmiki, które są po prostu zeskrapowane z YouTube'a.
SCP-173.
Okej, hold up. To jest filmik, który nie dość, że najpewniej jest zeskrapowany z YouTube'a, z shortsów, albo jest też filmikiem na TikToka, który powinien być na shortsach, również pokazany. Kolejna rzecz. Wy słyszycie, że to jest po prostu generowane gówno przez AI? I jedyne, co goś tu wrzucił, tak, falowanie tego ekranu, aberracje sobie dodam na boki.
SCP-173 jest humanoidalną istotą i jednym z pierwszych obiektów schwytanych przez Fundację. Dokładne pochodzenie tego potwora znane jest tylko kilku najwyżej postawionym pracownikom Fundacji.
To jest po prostu... To jest ten moment, kiedy już tworzysz TikToka albo jakiś filmik na YouTubie, nawet nie chce ci się tak naprawdę dodawać własnego głosu, nie chce ci się tego czytać, więc po prostu bierzesz cały artykuł z SCP Wiki, wpierdalasz go w tłumacza z języka angielski na polski, wrzucasz go do programu AI, który po prostu ci wygeneruje mowę sztuczną i to jest tyle. I po prostu podkładasz to pod jakąś falującą animację tego SCP-ka. To jest dosłownie 5 minut roboty i to ma 11 kurwa tysięcy lajków. A osoby, które faktycznie się starają, robią jakieś animacje, robią arty, nagrywają filmy normalnie, dostają gówno za przeproszeniem. To jest naprawdę jakiś żart. To jest plaga dzisiejszych czasów. Tak samo jest z shortami na YouTubie. Po prostu jest jakiś short typu najbardziej obvious rzecz, typu, że no jeżeli byśmy mieli to, to byśmy mieli to. By the way, już mamy to i robimy to. I to jest po prostu 10-sekundowy filmik z jakimiś satysfakcjonującymi rzeczami. To jest kinda cringe. Nienawidzę tego typu contentu.
Ten humanoid wykonany jest z betonu. Ma ślady farby w sprayu marki Krylon.
Tak, to jest dosłownie artykuł, to jest dosłownie skopiowane pierwsze słowa z artykułu SCP z znajdę. Zbudowany z betonu, prądów zbrojeniowych, pomalowany farbą w sprayu marki Krylon. Obiekt żywy, ekstremalnie niebezpieczny. To jest dosłownie to samo, co gościu powiedział. Jakby to jest dosłownie przeczytany artykuł ze SCP Wiki. I zrobię sobie jeszcze przy okazji, skopiuję tekst i wrzucę go dosłownie do generatora. To jest kompletny syf. Nie róbcie tego. I tu faktycznie już jest jakiś... Tu jest już jak faktycznie coś <laughs> zrobione więcej niż się ma czytam. Gościu musiał ubrać się, stanąć przed kamerą, zobaczyć, jak ta baba coś robi. Oczywiście to są dwa różne filmy. Chyba jakiś screen z jakiegoś horroru, tak szczerze mówiąc. A tutaj... Nawet... Po czym można poznać, że SCP-9, że to jest SCP akurat 999? To równie dobrze może być 035. Albo to może być od 1471 albo od 682. Jakby literalnie. Nie wiem, jest bardzo mały jakby poziom niektórych tych filmów. Zobaczmy, co ludzie piszą w komentarzach. Klasa bezpieczna, pomarańczowy glutek. Pomarańczowy glutek nie jest groźny. Bratek w Polsce jest. To tylko sąsiad. I don't think you know what SCP-999 is. To ma pół miliona lajków. A ja na tym filmie zrobię chyba z 1000 wyświetleń. <laughs> To jest akurat dobre. To jest film Mr. Beasta chyba z tego, co kojarzę, już po samej edycji. Tak, to jest najpewniej film Mr. Beasta i mam nadzieję, że kojarzycie oryginalne. Kojarzycie na pewno zdjęcie związane z SCP-096, gdzie on jest po prostu zamazana pewna część zdjęcia, gdzie on jest. I zostały tylko tam 4 pierdolone piksele. Ale ogólnie to jest to fajne nawiązanie.
I to są fajne filmiki akurat. A nie rozumiem FNAF Edita tutaj. Może po prostu jest to śmieszne, że FNAF i że się animatroniki triggerują. I to jest faktyczna animacja. I tu jest faktycznie coś zrobione. Czarna skrzynka. Abramsik. Dobrze kojarzę? Dobrze kojarzę. I to są faktyczne rzeczy zrobione dobrze. Macie faktyczną animację, gdzie ktoś musiał się postarać. Jest ona ładnie zrobiona. To ma 2 miliony lajków. I to jest rzecz, która zasługuje na to. Mikrohit trzeba. Piesio. Gdzie oni go nie zabili, tylko chcieli, by on do środka wszedł. No pewnie tak, bo ten SCP jest niezniszczalny.
My voice just wants to leave you.
<laughs> Ja wiem, co to jest za zdjęcie. Jest! <laughs> Wiedziałem! <laughs> Więc dobra, to jest to zdjęcie, o którym mówiłem, że macie to zdjęcie, gdzie jest tutaj 096 niby, tu jest dwóch badaczy, których personalia zostały usunięte w teorii ze zdjęcia, bo macie po prostu twarz wyciętą. No, poużywał sobie oczu, nie? Zdecydowanie.
SCP-PL2137 to humanoidalny człowiek ubrany w biały kubraczek. Jest żółty, choć zarzeka się, że jest z Europy.
Co tu się dzieje? Ja wiem, że jest SCP-PL, jest polska osobna filia i tam jest SCP-217, który jest dosłownie Jan Paweł II, ale po pierwsze, dlaczego ten timer, on jest w... Są godziny, są minuty, dlaczego on się przesuwa o co sekundę?
Człowiek ubrany w biały kubraczek.
Druga rzecz, to jest znowu AI, które po prostu tłumaczy filmik.
Jest żółty, choć zarzeka się, że jest z Europy.
Znaczy, czyta.
Jego anomalną zdolnością jest spowodowanie osoby, która nie dała mu
Spowodowanie osoby. To nie jest powiedziane w języku polskim. I wmówcie mi, że to jest wartościowy content. To jest po prostu gość robi sobie filmik, robi tak, bierze jakąś grafikę, robi sobie do niej jakąś animację, dokleja sobie napis, robi jakiś AI pewnie wygenerowane też to jest to, co jest tutaj, to tło. I dokleja po prostu tekst, który nawet nie jest jakkolwiek powiedziany. Równie dobrze możesz to powiedzieć, dosłownie. Możesz pokazać, że również masz struny głosowe i potrafisz ich używać. I zrobić parę głębokich wdechów, żeby pokazać, że również możesz oddychać, jesteś humanoidalną osobą, jesteś człowiekiem.
I również potrafisz oddychać, nie jesteś kompletnie jakimś reptilianinem. I potrafisz też mówić, ponieważ potrzebujecie powietrza, żeby mówić, żeby wykorzystać struny głosowe.
Kremówki, stała się katolikiem. Jeżeli
Tak, stanie się katolikiem to jest bycie SCP, prosta sprawa. Dobra, już zostawmy to. Dodajmy tego SCPSL. Dobra, widzę, że to jest trochę rzeczy. No nieźle to tryharduje. Badnikaro. Przemyślę biegała 106. Co tu się odjebało w ogóle? Tu się odjebało więcej niż w moim całym życiu. Na roleplay nie można. Spokojnie będę też robił film na temat serwerów RP w tym miesiącu. Więc czekujcie również filmu z roleplayów, ponieważ też chciałem się wypowiedzieć na ich temat. Ponieważ widzę parę takich ciekawych rzeczy związanych z tymi serwerami. I dowiecie się między innymi z tego filmu, dlaczego nie gram na serwerach roleplay. To będzie w tym filmie na pewno. Real Hero. Bohater.
I'm here to face my demons. Where are thou?
Hop, <laughs> widzi się bić z demonami.
Okay, I'm helping. I'm helping. Fight me, demon! Get out of here, brothers! No!
<laughs> No, widziałem to. To jest piękne. No i teraz to wszystko powinno wrócić i powinno go zabić.
Hey! You mother was supposed to face me!
No i dobre zakończenie.
Ty? Ty? Kurwa!
O Jezu. O Jezu. Co tu chłop zrobił? Tubin, znam tego człowieka. To jest Polak, to jest polski serwer. <laughs> Kiedy rajd na Utopia Hard RP? O nie, ja chyba nawet wiem, co to jest kurwa za konto. Jaka gra, mój stary, gra wstępna z twoją matką, prosta. Nie odpala mi się SL, to chyba lepiej. Jaki serwer Andromeda, Andromeda. No, Andromeda gra nad windzie, prosta sprawa. Już na Gold Legends takie rzeczy ludzie robili. Jak sobie trzeba mieć komputer? Ale Sigma. Chłop co ugrał. Dobra, tu muzykę wyciszę, no bo jest copyrightowa. To jest gościowi stamina nie spada. Jest na cukierku jakimś pewnie, albo ma wyłączone. Ochroniarz go zaczął napierdalać. A i to jest tyle. To nawet nie jest jakiś dobry klip. Po prostu gość zjadł cukierka. Po prostu gość zjadł cukierka, dostał padaczki i umarł. Prawie umarł, proste. To nawet nie jest jakoś wybitnie dobry klip z SL-a. Co to kurwa jest? Czemu to wygląda jak odbyt?
Czemu to jest milion SCP-ków? To jest znowu ten sam gościu z tego poprzedniego playa. On po prostu tutaj spierdala przed SCP-kami, stracił sobie 30 HP, zamyka drzwi i ucieka dalej. To jest koniec klipa. On po prostu uciekł przed kilkoma SCP-kami, przy czym jeden SCP, jaki go targetował, to była 106, która jest zbyt wolna, żeby go dogonić. AI generated SCP team, no zdecydowanie. Taki got a little too greedy. Bro, greedy? Hit the greedy.
Oh, I got two.
Bruh, ain't no way you just did that.
Ile on tego wziął?
Oh, I got
<laughs> Brat ma myszkę, kurwa, z <laughs> drag clickiem.
Bruh, ain't no way you just did that. You came all
Chłop spindował sobie interakcję pod scrolla. For real. Nie potierał wieru w Imperatora. To jest po prostu edit, jak goś rzuca granat do windy. Co to jest za ulepszenie na broń? Czy tego człowieka możemy zamordować? Co to jest? Czemu ruskie serwery to jest taki rak? To jest kolejny chyba klip, w którym w ogóle się nic nie dzieje. A nie, to jest po prostu porównanie SL-a do Containment Breacha. Szczerze? Containment Breach jest bardziej horrorowy, SCPSL jest bardziej dynamiczny. Jakby w Containment Breachu waszą jedyną rzeczą, jaką musicie zrobić, to musicie uciec z placówki. Macie po prostu jednoliniowy gameplay. A w SL-u macie wieloliniowy, bo macie tak naprawdę parę frakcji, macie parę tych obiektywów do zrobienia, więc poza tym różnica między single player a multiplayer, jeszcze FPS, no to dwie różne rzeczy. Szczerze pograłbym w Containment Breacha, jak sobie teraz tak myślę. Co to jest za jakość nagrania? To jeszcze rosyjskie, to wiadomo. Czyli Ryu? Obcinaja katka za dieszku w SCPSL.
Съебались нахуй из моего огорода, блядь.
A to jest jeszcze muzyka z rzeczy.
Что ты творишь, придурок?
Po prostu zamyka drzwi, po prostu troluje swoich teammateów, to jest akurat śmieszne. Top 10 nieożydanych końcówek один miasta. Uczyłem się rosyjskiego w liceum, opłacało się. Po prostu gonią.
Поднимается, поднимается.
Teraz jest jumpuje. <laughs> Dobra, nie udało się chłopowi. But they could look at me and get away with it.
Dobra, wyciszę. I obrócę się ten, dobra, to jest po prostu edit. Ale bardzo dobre zagranie. Tam chyba nie poszedł cały mikrohit, znaczy poszedł cały, ale nie śmieję chyba, nie, zdechł również. Czy nie zdechł? Nie zdechł. Dobra, tak czy siak ładne zagranie, szczerze powiem. Sorry, że w sumie połowa tych filmów jest niby bez muzyki, bo nie chcę potem mieć pierdyliarda copyright strike'ów na kanale. Ale no, jeden bardzo japońskie, bardzo niemieckie, nazwa gry. Ta gra dalej żyje. Ja znam tego człowieka. Ja chyba te TikToki będę przeglądał już do końca bez audio. Dobra, w ostatni TikTok z tej serii idziemy na ten kanał, o którym mówiłem, bo jestem potężny. On po prostu zamknął plagę i teraz mu odpala dzbanek i go morduje. Spoiler. Jakiś ochroniarz otworzył temu pladze na 90% i po prostu go wypuścił. Ten plaga nie stracił dużo HP. Bardziej się opłaca po prostu go obić z dwóch broni mózgu, które posiadasz w EQ. Może z dwóch broni? Tak. Masz dosłownie dwa crossweki. Masz adrenalinę. I masz 500. Literalnie możesz obić tego plagę za ponad pół HP, szczególnie mając ponad 100 ammo. Gość nie wiem, jakby plaga rzucił D20 na następnego przeciwnika, nie? I wyrzucił dwójkę. Bo gdyby rzucił jedynkę, to przeciwnik by się spierdolił do Voida po prostu. I został jedna propozycja, którą dostałem kanału. Kanał nazywa się Delvex1, to jest podobno bardzo potężny kanał, jeśli chodzi o TikToki. I widzę, że jest to bardzo potężne, ponieważ to jest faktyczny effort wrzucony w filmy. Ale przystojniak, nie powiem.
Obecna
Fakty i ciekawostki z uniwersum SCP, część trzecia, lecimy.
chronologia uniwersum SCP wygląda tak. Na miejscu pierwszym scpsl, na miejscu drugim Lethal Company, na miejscu trzecim z kolei jest dobrze nam znany Containment Breach, a na miejscu czwartym SCP Wiki. W tej kolejności uniwersum SCP powstało.
Aż raka płuc dostałem. Piękny. Tak było, nie ściemniam, rel, rel. Czemu SCP? Na kolejnym filmiku możesz powiedzieć, że SCP-207 zabicia po wypiciu. Wypiłem dużo coli i żyję, więc nie zabija. To jest potężne. Nie wiedziałem, że zanim powstało SCP Wiki był już SL i Lethal Company. Z Lethal Company nawet częściowo bym się zgadzał, już patrząc po samej tematyce gry. Jakby też jak wchodzisz do placówki jako jako... W sumie to ma dużo sensu, jak tak pomyślimy. Przecież jest, powiedzmy, w Lethal Company nie jesteśmy tak naprawdę złomiarzami, tylko jesteśmy tak naprawdę tymi, jesteśmy tak naprawdę jakimś oddziałem MFO odzyskującym i naszym zadaniem jest zebrać złom, który potem oddajemy do tego handlarza. Ale z drugiej strony, jeżeli tak pomyślimy, ten złom może być opętany i może być po prostu to jakiś obiekt anomalny i po prostu go oddajemy handlarzowi. Przecież kto normalny by zapłacił 100 Tej kasy in-game w Lethal Company za pastę do zębów albo za szczotkę do czesania się. Dobra.
SCP-3114 jest szkieletem, który ubiera ludzką skórę, ale nie ubierze twojej, jeśli jesteś brzydki. Dlatego, jeśli jesteś piękny i przystojny, to masz problem, ale jak jesteś
Czyli <coughs> jestem bezpieczny.
brzydki, jesteś bezpieczny.
No, dziękuję. Mogę spać spokojnie.
SCP-207 jest błędnie zakwalifikowany jako obiekt SCP, ponieważ po spożyciu poruszasz się szybciej i wszystko super, a tak naprawdę po prostu tak działa kofeina. Właściwym miejscem przechowywania SCP-173 jest Heavy Containment Zone wraz z SCP-049 Plagą.
Proste. To jest gracz SCPSL. Ciekawostka, to jest osoba, która jest u mnie na nagrywkach. Sfejkowałem, nie polecaliście mi tego kanału, ja sam wybrałem ten kanał. Dziękuję, nabraliście się na mój żart.
Dobra, nowa runda, lecimy. Dobra, pierwsza minuta. Lecimy.
<laughs> To wcale nie referencja do Badnikaro. <laughs> Nigdy w życiu.
Mamy kartę, dobra, ulepszarka, dobra, o 5. Lecimy. Dobra, pierwsza minuta, mamy o 5, teraz lecimy kole.
Proste.
Dobra, idziemy dalej. O, druga kola, dobra. O, dobra. O, zupełnym przypadkiem znalazłem jailbuilda. Dobra.
<laughs> To jest piękne. To jest dosłownie Badnikaro.
Teraz już nie mają szansy. O, trzecia kola.
Trzecia kola. Uważaj, żeby nie była odwrócona.
Kurde.
Proste.
W końcu mogę sobie pograć mrugaczem, ale fajnie. O, dobra, bo tu kurde nikogo nie mogę znaleźć. Muszę kogoś znaleźć, chcę się pobawić trochę. O, jest ktoś, dobra, poskaczę, pobawię się z nim. O, wow.
<laughs> Dobra. <coughs> Dobra. To są dobrze zrobione TikToki, bo faktycznie jest osoba, która faktycznie coś pokazuje, nie jest to w AI wygenerowane gówno i jest faktyczny effort wrzucony do filmu, co mi się giga podoba.
Dobra, słuchajcie, kończy się czas update'u świątecznego.
<laughs> Spotkanie zarządu SCPSL, update świąteczny koloryzowane. <laughs> Gwiazdka, Hubert Moszka, gwiazdka.
I teraz pytanie do was. Do was tutaj zgromadzonych. Co robimy? Kończy się update, kończy się już dawno po świętach w ogóle. Musimy coś zrobić z grą.
No.
Pomysły? Cipi, cipi, ciapa, ciapa, dubi,
Cipi, cipi, ciapa, ciapa, rubi, rubi, brain rot, brain rot.
dubi, bara, bara. Ja proponuję, zróbmy kolejną płatną rangę na Patreonie i na Discordzie, żeby było więcej pay to win Discordziarzy i Patreoniarzy, ponieważ muszę sobie kupić kocie łapki i inne psie stroje, więc potrzebuję pieniędzy.
Prawda. Prawda. Wiecie, jak to jest bardzo real, jeżeli tak patrzycie na marketing i finanse, jeśli chodzi o całe studio. Jakby to jest tak kurwa prawda. Co druga osoba w staffie SL-a, z tego co kojarzę, jest albo femboyem, albo furasem, więc jakby to się kurwa tak zgadza. Ten film jest tak real.
W tą grę. A może zapytamy po prostu społeczność, co im się podobało, co im się nie podobało, co lepiej zostawić, a co lepiej wywalić? Nie wiem, tak proponuję może.
Ciekawe. Znowu kola. W każdym filmie jest kola.
Magiko mi... Nie. A jego kto tu zaprosił? Weźcie go sobie wywalić, on gada głupoty. Tam są drzwi, wyjdź. Wykasujmy wszystko, co fajne i jeszcze bardziej zdebalansujmy grę. Tu jest twoja podwyżka.
<laughs> Piękne.
Fakty o SCP, których najpewniej nie wiedziałeś i najpewniej nie chcesz wiedzieć.
Część druga. Ale garniak.
Część druga. Kiedy SCP-049 podchodzi do ciebie i mówi: wyczułam w tobie zarazę, czy coś w tym stylu, to wtedy ty mówisz: ja wyczułam w tobie zarazę. Po czym on będzie chciał sam siebie wyleczyć i umrze. Zabezpieczenie SCP-173 jest dużo prostsze, jeśli zastosujesz tą jedną metodę.
Prawda.
Zrobisz swoje zdjęcie i powiesisz je naprzeciwko niego, żebyś miał oczywiście na tym zdjęciu oczy otwarte. Wtedy będzie cały czas kontakt
<laughs> Same fakty. To dla beki tak. <laughs> Nie, czemu tak uważasz? On jest akustyczny, akustyka jest ciekawą dziedziną nauki. To jest prawda. Inna opcja. Dla 173 wystarczy zrobić streama na Twitchu. Ej, w sumie. To też jest jakaś opcja.
wzrokowy zachowany i on się nie będzie mógł ruszać. Zabezpieczone. W przypadku SCP-079 komputerka, jeśli zaczyna być niebezpiecznie, odłącz prąd.
Łatwo.
Wtedy będzie bezpiecznie. Jeśli lubisz bardzo dużo imprezować i na dodatek mieć cały czas piękną libację, miej ze sobą SCP-500. Po spożyciu
<laughs> Bierz SCP-500 na kaca, nie ma problemu.
nie będzie kaca.
To jest piękna sprawa. W ogóle najbardziej mnie śmieszy to, że z tym SCP-500 tutaj większość osób, która pisze komentarze pod tym zgadujesz net, nie ma 18 lat. Dalej. Piękne TikToki.
Fakty o uniwersum SCP, o których najpewniej nie wiedziałeś.
Fakty. Lecimy.
Numer 1. Dr Bright sprowadza notoryczne zagrożenie dla istnienia fundacji, dlatego jest uznawany za osobę niebezpieczną, szkodliwą i bardzo niebezpieczną i taka osoba nie powinna być w fundacji.
A to jest fakt akurat.
Numer 2. SCP-018. Piłeczka jest dowodem na płaskość Ziemi ze względu na to, że jej działanie nie może działać w normalnej rzeczywistości.
Mhm.
Musi działać na nią siła, która oddziaływałaby tylko i wyłącznie w przypadku, gdyby Ziemia była płaska. 3.
Okej. <laughs> Okej. Prawda. Doktor Brett jest tak samo niebezpieczny jak Clef i Kondraki, tylko że Brett jest raczej najgorszy, bo ujeżdżał SCP-682, to jest prawda. Jakby Bright jest na tyle popierdolony, jest na tyle niebezpieczny, że literalnie to jest z tego co kojarzę jedyny chyba naukowiec w fundacji, który ma zrobioną jakby księgę rzeczy, których nie może robić. I ta księga jest tak długa, Że chyba jest o niej kilka filmów na YouTubie, tylko że jak goście po prostu czytają normalnym głosem, chyba Piofli nawet o tym robił, albo jeszcze Ozyr SCP, z tego co kojarzę. Film trwał 30 ponad minut i był na kilka części. Łącznie chyba z 2-3 godziny by wychodził ten film, więc to jest w ogóle <laughs> śmieszne, że aż tak długi film może wyjść o tym. Więc tak, Bright jest pierdolnięty. Z tego co kojarzę, to nawet chyba nie mógł... Taka najśmieszniejsza rzecz, jaką on chyba robił, w mojej opinii, no bo wiadomo, zaraz o tym powiem, to będziecie wiedzieli. Najśmieszniejsza rzecz, jakiej Bright nie może robić w fundacji, to nie może chodzić na konwenty fury i szukać ochotników do bycia klasą D.
Mało oczywiste. Jeśli spojrzysz na zdjęcie SCP-096 będąc w kosmosie, to on cię tam nigdy nie dopadnie i będziesz bezpieczny, dopóki nie wrócisz na Ziemię.
Mhm.
Numer 4.
W teorii właśnie się zastanawiałem nad tą rzeczą kiedyś, że co by się stało, gdybyś wziął to zdjęcie 096 na statek kosmiczny jakiś i wyszedł na przykład, nie wylądował na Marsie i co on by wtedy zrobił? Albo by latał cały czas wkurwiony, albo by próbował do ciebie doskoczyć. W pewnym momencie miałby na tyle siły, żeby po prostu miał możliwość wlotu z Ziemi na Marsa czy coś, ale on by zdechł pewnie w próżni, by zamarzł w cholerę, ale nie wiem, to jest ciężki temat, jakby uniwersum SCP jest spierdolone pod wieloma względami. Na plus oczywiście. W tym przypadku macie tyle rzeczy, które są... Samo uniwersum jest w wielu przypadkach kompletnie nielogiczne. Jest to bardzo fajny taki space do wymyślania coraz to nowszych rzeczy i do takiego gdybania. Możecie robić sobie takie fejkowe problemy. A z drugiej strony nagle prawa fizyki wchodzą i robi się ciekawie.
SCP-330 cukierki. Można ominąć ich zasadę, że możesz wziąć nie więcej niż dwa, jeśli weźmiesz lewą ręką dwa cukierki i prawą ręką dwa cukierki.
Ej, to jest mądre. To jest chuj mądre akurat. Dobra. Chyba mam dość na dzisiaj. <laughs> Ale powiem tak. TikToki o SCP są śmieszne. Jest to na pewno ciekawa forma kontentu. Może jeszcze do nich kiedyś wrócę, jeżeli byście chcieli. Jeżeli stwierdzicie, że jest to spoko, jak chcecie, to lajka możecie zostawić. Im więcej będzie, tym więcej będzie TikToków. Nie no, żartuję, nie będę aż takim sknerusem. Ale możliwe, że nagram jeszcze kiedyś film z TikToków SCP, bo szczerze jest to dosyć śmieszne, jeżeli ogląda się takie po prostu TikToki tego typu, gdzie masz po prostu gościa ubranego w garniak, który mówi ci: tak, to jest prawda. I to jest bardzo śmieszny content. Dawno się tak dobrze nie bawiłem, a szczerze chętnie bym do tego wrócił, więc dobra. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie i nara.